Cześć, tu Bartek z maybel. Jest coś, czym bardzo lubię się z Wami dzielić. W naszym sklepie znajdziecie ostatnią kolekcję szkła Zbigniewa Horbowego, sygnowaną i stworzoną w jego obecności. Ten zaszczyt zainicjował powstanie kategorii o nazwie Fenomeny, bo szkło Horbowego, co tu dużo mówić, jest wzorniczym fenomenem, który wydarzył się w Polsce. Karierę rozpoczął w hucie szkła Sudety, a śmielej kontynuował w hucie Barbara, gdzie jego estetyczne koncepcje szybko znalazły uznanie. Największy rozgłos przyniosło szkło Antico, którego wytworzenie polegało na celowym wprowadzaniu w szklaną masę pęcherzy powietrza. Metoda była ripostą na zarządzenie ministra budownictwa, który przesądził, że ilość bąbelków nie powinna przekraczać liczby dziesięć. Horbowy podsumował to słowami.
Trzy do pięciu pęcherzyków to jest wielkie nieszczęście, ale trzysta pięćdziesiąt do pięciuset to już jest ogromna zaleta.
Mawiał, że w żyłach ma szkło. Projektował formy ze szkła selenowo-kadmowego, dzięki któremu uzyskiwał niespotykane w naturze kolory i tonacje. Szkło kochał tak, że mógł się za nim rzucić do pieca. Zbigniew Horbowy odmienił nie polskie, a światowe wzornictwo, tworząc przesiąknięte magią przedmioty użytkowe. Dostępna w maybel limitowana seria obejmuje dwadzieścia sześć projektów, które stanowią świadectwo szlachetnego rzemiosła i wyrafinowanej kultury szkła.